Wydaje mi się, że wiązałoby się to z bankructwem od razu. Nie? To...
Zawsze można zrezygnować, ale zawodnicy muszą zawsze grać na O okresie przygotowawczym, o tym, że na dzień dzisiejszy nie ma jakichś wielkich decyzji. Wszyscy na razie zostają, wszyscy trenują. Dajemy sobie 2-3 tygodnie do tego, aby zamknąć kadrę. Ja myślę, że nawet może nie 3, 2 tygodnie, 23 idziemy do Połczyna. Wszyscy mają równe szanse. W sporcie liczy się to, co będzie, a nie to, co było. Zrobiliśmy awans fajnie, ale tak naprawdę to ja tylko pamiętam tę chwilę gdzieś daleko, ale już myślimy o tym, co będzie i gramy dalej.
Dobrze. Loko! Loko, loko! Może plecy idą. Graj loka już, graj.
Teraz.
Wejdź środek ze strzałem. Patrz, patrz, patrz. Chodźcie!